Siemanko wszystkim, z tej strony Patryk z kanału Krypto Liga. Moi drodzy, mamy piętnastą misję na ZkSyncu. No i co? Przejrzymy sobie to, co tu trzeba zrobić. Przeklikamy, podziałamy i na potencjalnego airdropa się wystawiamy. <laughs> Lecimy z tym. No i dobra, tak jak przed chwilą wspomniałem, przejrzymy sobie tutaj całą tą misję piętnastą, przeklikamy, zobaczymy, co tu trzeba zrobić, co tu trzeba powstawiać, no i, i spróbujemy się tu pobawić, żeby zaznaczyć swój ślad, prawda? Dobra, nie przedłużając, zobaczmy, tutaj mamy ten ZkSync, tu jest misja pierwsza, ekosystem, bla bla bla, pierdolamento, dobra, tu mamy jakiś Celer Network, zobaczmy, co to jest, czy oni tu mają swoją stronę, niby tutaj coś tam mają. No i co? Co, i co, i co? Tu coś możemy to jakby połączyć, nie mam pojęcia. O, widzicie, tu coś mamy. No i dobra, połączymy sobie portfel. Tutaj u nich, cyk, oczywiście potwierdzamy. Interesuje nas sieć ZkSync. ZkSync, dobra, Z K. Co, nie mają? Jak nie mają ZkSyncu, no to co to za sieć? No ale nie mają. Jak widzicie, no nie ma, nie ma nic. Jak nie ma ZkSyncu, to robił tego nie będę, no bez sensu. No okej, dobra. Na pewno nie będę robił tutaj na Ethereum, bez przesady. Okej, to to w takim razie odpada. Widzicie, chciał dobrze, wyszło jak zawsze. Jeszcze tutaj zerknę na szybkości, czy to coś, coś tutaj jest, ale nie, nie widzę tu nic. Nie widzę tutaj nic, żeby tu można było się połączyć, pobawić, tak więc nie. Dobra, nie ma co. Nie idzie, to nie idzie, prawda? To nie chodzi o to, żeby ten filmik tu trwał trzy godziny, tylko to ma być takie, wiecie, srów pizdu i pozamiatane. Dobra, następny Mux Protocol. Tutaj już coś robiłem wcześniej. No i co, banalne, tu łączymy się portfelem. Używamy oczywiście sieci ZkSync Alpha Testnet. No i teraz tak, otwieramy sobie pozycję long, nie wiem, zero przecinek zero zero jeden powiedzmy, po markecie. Tu jest zaznaczone po markecie, market price, to znaczy się, że po obecnym kursie. No i tu możecie wziąć sobie limit. No to ja sobie tu po markecie już poustawiałem, teraz wezmę sobie po limicie. I powiedzmy ustawię sobie longa, jak Ethereum spadnie do dwustu, tysiąc dwieście dziesięć. Dobra, otworzę sobie wtedy longa, cyk. To sobie tutaj otworzymy. Cyk, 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 dobra, zgadza się. No dobra, niby coś tu otwiera.
No dobra, niby jest. A, widzicie, order. Dobrze, także jest. Ok, tutaj są otwarte pozycje, które już wcześniej pootwierałem po, po markecie i tutaj są po limicie teraz. No to teraz jeszcze po limicie otworzymy sobie shorta. Shorta otworzymy sobie, jak Ethereum wyskoczy do stu, tysiąc dwieście trzynaście kropka siedem. Wtedy sobie otworzymy też zero jeden. Cyk na dźwigni czterdzieści sześć, shorta wtedy. Ok. Potwierdzam oczywiście. Dobra. Mam kolejny order otwarty. Także jest, jest. Open long, open short. O, widzicie, tu już prawie, prawie się ta pozycja tu otworzyła. No zobaczymy, czy się otworzy. Jak się otworzy, to będzie super. Jak się nie otworzy, to płakać nie będę. Ok, to tutaj dwie pozycje mam, tu dwie pozycje mam. Tu możemy jeszcze jakieś liquidity dodać. Jakiś M U X L P. Dobra, to zobaczmy, co tu jest. Buy M U L X P, ale nie mogę kupić. Chyba że no za Ethera, powiedzmy. dwadzieścia pięć procent to jest dużo. Dobra, ok, kupię sobie tam jeden i pół prawie tego dziada. Potwierdzam. Don't show down. Musimy poczekać chwilkę, aż transakcja dobiegnie końca. No i dobra, tutaj się otwiera, otwiera, ale tu nic nie widzę. Wiecie, jest tutaj processing cały czas. No dobra, to zostawię sobie to na koniec. Może pod koniec filmiku uda się tutaj coś dalej zrobić. To tu zostawimy to, bo tu nic więcej nie mogę zrobić. Sprzedać nie mogę, no bo nie mam co sprzedać. Ok. Tutaj mamy ten M U X protocol. Lecimy do czwóreczki teraz. Pocket Network. No to zobaczymy, co to jest ten Pocket Network. Wejdźmy sobie tutaj do nich. Cyk. Pocket Network. No i dobra, wszystko fajnie, pięknie, ale ja tu nie widzę, żeby się połączyć z portfelem. Tu jakieś endpoints. Ok. To trzeba się zalogować i dołączyć. I tu poza tym i tak nie widzę niestety nigdzie Z K Syncu. Także nie, dobra, ja się logował nie będę. To już każdy niech tam zostawi dla siebie. Jak ktoś chce się zalogować, no to może, ale ja myślę, że to nie będzie miało wpływu na potencjalnego airdropa. Aczkolwiek mogę się mylić. No, realnie wiecie o tym, że zawsze powtarzam, Że każdy odpowiada za siebie i każdy jest, tak powiem, kowalem swojego losu. Dobra, tu mam jakiś depo pocket, tu mam jakiś link do demo portfela. Zobaczymy, czy tutaj mamy jakąś sieć zkSync. Żeby ewentualnie coś otworzyć, jakąś pozycję zamknąć. Dobra, czekajcie, coś tutaj jest. Tu jest, dobra. Aha, tu mam tylko teraz przejrzenie portfela. Ok, no dobra, no i co? Przeglądamy sobie, wszystko fajnie, pięknie. No i co dalej? Tu jest jakiś swap, powiedzmy, możemy sobie zrobić. A, widzicie, no i już jest lipa. I tu nie ma zkSyncu, widzicie? To jest tylko tak do przejrzenia sobie. Staking też nie mogę zrobić, no bo nie mam tego coina depot. Zagłosować myślę, że też nie będę mógł. Ale zerknijmy sobie to. No dobra, spróbujmy. O dobra, łączymy tu portfelem. Cyk. Dobra, niech sobie to będzie. No i dobra. A, czyli to już jest za późno na to głosowanie. Z closed, widzicie? To już nie da rady. Czyli trudno. Tutaj też już nic nie zrobimy. Ok, jeszcze raz tu zerknę na dashboard, ale tu jest tylko nie. To jest tylko i wyłącznie pokazane sieć. Jakie są dostępne sieci, a nie ma, nie ma żadnej tam misji ani portfolio. W sensie nie ma żadnej misji, żeby tam potwierać jakieś pozycje. Dobra. Czyli to też odpuszczamy. O, w międzyczasie tu zobaczmy, co się wydarzyło. Cały czas processing jest. O, tutaj coś wyskoczyło. O, coś tu, że realizacja potrwa dłużej? Nie wiem. Dobra, poczekam z tym. Czyli depot też. Nic tu nie zrobimy za bardzo z tym depotem. Pocket, depot i teraz szóstka. O, a co tu się wydarzyło? Nie ma tweeta szóstego? O, wy dziady cholerne. O, wy dziady, zobaczcie. Nie dali nam tu szóstego tweeta. Cholery. No dobra, czyli to by było na tyle. To by było na tyle. No i co tu się dzieje dalej? Dalej lipa, co? Także widzicie, coś tutaj nie idzie to z tymi tokenami. Także tutaj będziecie musieli pokombinować sobie, żeby sobie tutaj podziałać. Połączymy jeszcze raz ten portfel. Ale żadna sieć Arbitrum. Ja chcę sieć zkSync. Testnet. Dobra, to by było. No i to jest to liquidity. I tego nie mogę tutaj zrobić nic.
Widzicie, cały czas transakcja niby wisi, ale kupić nie chce. Także nie jestem w stanie wam, moi drodzy, pokazać teraz co i jak z tym. Niestety, choćbym chciał. Yy, szybki testnet, szybko do zrobienia. Kto tam ma ochotę, niech sobie to przeklika, zobaczy. Ja tam mówię, nie, nie śpię, tylko działam. Ponieważ, no co, jak będzie jakikolwiek, kiedykolwiek zrzut, to może, może on już widelec coś tam się uszarpnie od nich. Dobra, moi drodzy, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie proszę łapeczkę w górę, subika dla kanału. I jeszcze takie małe pytanko do was mam. Jak wam się podobają Mistrzostwa Świata w piłkę nożną? Jakie jest wasze zdanie? Bo moim zdaniem to to jest, kurde, naprawdę tak cholernie przekupione dziadostwo. Jestem tak strasznie zły o ten Katar, że to jest szok. No ale co ja mogę? Nic nie mogę. No widzimy, że na tym świecie rządzą pieniądze i tyle. Dobra, moi drodzy. Życzę wszystkim udanej niedzieli, spokojnego weekendu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć.